Zawody strażackie były wielką atrakcją. Jak mówi organizator, takie zawody to duży prestiż, dlatego trzeba było je zorganizować bardzo dokładnie, gdyż gościliśmy strażaków różnych narodowości.
To już jest druga edycja zawodów w Szczecinie. Jest to bardzo duży wysiłek organizacyjny dla nas. Jak Państwo widzicie, ma to dość szeroką i taką rozbujałą oprawę. Organizacyjnie przygotowujemy się tego już prawie pół roku, zbierając po pierwsze zgłoszenia, organizując sprzęt, układając listy, organizując same zawody.
Ostatecznie spośród wielu strażaków zawody wygrali szczecinianie.
Rekord niepobity, to rekord w kategorii jest, ale
32. Przypomnę, Pierre Gregora wygrał zawody w ubiegłym roku.
jestem zadowolony, poprawiłem się i mam nadzieję, że koledzy również tutaj dadzą radę, bo jeszcze jest nas dużo i są chłopacy mocni.
Wszystko na to wskazuje, że ciężko będzie Francuza pobić. Oj, ciężko. Bije Polaka Pawła Kostonia ze Szczecina, minuta 48. Nie wiem.
Tego typu rywalizacja była organizowana również dla dzieci, które mogły przez chwilę poczuć się małymi strażakami i poczuć rywalizację między sobą.
Dlaczego wziąłeś udział w zawodach strażackich?
No lubię straż i po prostu wziąłem, bo lubię i tyle.
Dla maluchów była to wielka frajda, dla dzielnych mini strażaków były przygotowane nagrody w postaci medali i dyplomów, jednak zawody dla dorosłych wymagały większego zaangażowania.
Będą strażacy.
Chłopaki trenują, znaczy nie tylko chłopaki oczywiście, jak było widać, też startują dziewczyny.
No i to będzie
I no jakąś tam
prawdziwe, prawdziwe wyzwanie. Również dla kobiet.
fizyczne warunki trzeba mieć, bo to nie jest takie hop, jak to się wydaje.
Te kobiety startować również będą jutro.
Zawody strażackie doskonale uzupełniały cały festiwal. Oprócz jarmarku i dobrego jedzenia była to kolejna atrakcja zarówno dla dzieci, jak i dorosłych.